Ja się chciałem czymś takim podzielić z wami. Trochę o prawdzie chciałem po, po, pogadać, rozmawiać. Nie wiem, czy kojarzycie Jana Husa. Jan Hus, ostatnio jego cytat wrzuciłem na, na Facebooka. On powiedział takie słowa, on w ogóle był męczennikiem. No. On, zacytuję go może. Dlatego wierny chrześcijaninie, szukaj prawdy, słuchaj prawdy, ucz się prawdy, kochaj prawdę, głoś prawdę, trzymaj się prawdy, broń prawdy aż do śmierci. I jakiś czas temu sobie przypomniałem te słowa i zastanawiałem się, o co chodzi z tym bronieniem prawdy aż do śmierci. Czy tu chodzi o to, żeby zostać męczennikiem w ogóle, nie? Być może niektórzy tak będą mieli w życiu, ale później mi Bóg pokazał ten film, nie wiem, czyście widzieli, Księga Ocalenia, The Book of Eli, z Denzelem Washingtonem. On tam idzie przez ten postapokaliptyczny świat z tą Biblią i wszyscy mu chcą tę Biblię wydrzeć, nie? I do mnie to tak przemówiło, że to jest tak jak w twoim życiu. Jest prawda jakaś złożona w tobie i ty musisz czasami nawet brutalnie walczyć o to z okolicznościami i z różnymi duchami, z ludźmi, którzy chcą ci tę prawdę wykraść. Prawda jest najważniejsza. Jezus powiedział, że ja jestem droga, prawda i życie, albo powiedział, poznacie prawdę, a i, i prawda was wyzwoli, nie? Więc jeżeli stoimy na prawdzie, trzymamy się prawdy, mówimy prawdę, to to przynosi życie nam i to przynosi nam wolność. I w drugą stronę, jeżeli nie stoimy na prawdzie, to stoimy na jakimś kłamstwie, to to przynosi nam zniewolenie i, i śmierć. Tak? Sami, sami się w zasadzie w to wpakowujemy, nie? Chciałem powiedzieć takie świadectwo, taka historia z wczoraj w pracy u mnie, a propos właśnie stania na prawdzie. Pracownicy napisali prośbę do zarządu spółki, żeby mogli wychodzić z pracy pół godziny wcześniej, nie? No i tam mówią, no Dawid, idź podpisać listę, nie? No jak czytam tę listę i tam ze względu na zagrożenie panującą epidemią COVID dziewiętnaście, w obawie o nasze zdrowie i zdrowie naszych rodzin i tak dalej, nie? I tak patrzę na to, machnąłem ręką, nie podpisałem tego, nie? I zaraz mówię, ale czemuś tego nie podpisał? Czemuś tego nie podpisał, nie? Ja mówię, bo e, ja nie czuję się zagrożony, bo nie obawiam się o bezpieczeństwo moje ani mojej rodziny, to po co będę podpisywał coś, co jest nieprawdą, nie?
Amen. Amen. Amen.
I zaraz takie, bo już odkryli kilka tygodni temu, że głosimy Ewangelię na rynkach, w miastach, nie? Więc a idź może na rynek, może cię Bóg uratuje, nie? A ja mówię, ale Bóg mnie nie musi już ratować. On już to zrobił dawno temu, nie? On już to zrobił dawno temu.
Amen.
I a propos tego, kiedy się dokonało uzdrowienie? No, dwa tysiące lat temu na krzyżu, tak? Dwa tysiące lat temu na krzyżu Jezus wziął każdą chorobę. Yy. I coś chciałem jeszcze powiedzieć, dorzucę to. Miałem sen ostatnio. Miałem sen. Śnił mi się jakiś pastor, który zaczął mówić wbrew krzyżowi i mówić, że, że medycyna jest przed Chrystusem, nie?
Publicznie.
Publicznie, no. Ja publicznie przeciwko niemu w tym śnie się przeciwstawiłem. I tam ci jego zborownicy zaczynali mnie usuwać z tego kościoła, nie? Wyprowadzać, uspokajać. A ja tam krzyczałem, że przede wszystkim jest Jezus, że Jezus jest pierwszy, nie? Czy Jezus, czyli prawda. No i się okazało, że, że jest taki jeden pastor,
Dosyć znany.
taki bardzo znany pastor. E, ostatnio opublikował, że on zachorował na COVID. No. I, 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 i ktoś mu tam nawet z, z obozu e, Bożego komentarz rzucił, że to jego świadectwo to e, poniżyło krzyż, a uwielbiło diabła i chorobę, nie? Bo jak on to ciężko nie przechodził, jaki, jakich on nie miał ataków strachu i lęku, jaka to straszna choroba jest. I ja to tak czytam, ja to tak czytam i, i w ogóle, że dzięki medycynie tylko został uratowany on i jego rodzina, nie?
Jaka potężna.
Człowiek z charyzmatycznego kościoła, który by się zdało, że, że wie, że uzdrowienie na krzyżu się dokonało, ale w tym momencie to on się stał bardziej rzecznikiem i kapłanem jakiegoś chyba Boga zarazy niż, niż Chrystusa, nie?
Modlił się o uzdrowienie.
Sobie myślę. No bo to oddawało chwałę diabłu i chorobie, tak? Jaka to wielka ta choroba nie jest. Ja mu napisałem, ale ten COVID to jest jak, jak łupież, nie? A, a rak jest jak wysypka w ogóle dla tego, co się stało na krzyżu, nie? I o co chodzi? I, i, i dałem mu świadectwo. Była wiosna i rozpoczęła się ta epidemia całego świrowirusa i byliśmy u teściowej. Ona strasznie kaszlała i ona cały czas chodziła i się zastanawiała, czy ona nie ma tego świrowirusa, czy ona nie ma kowida, nie? I wróciliśmy do domu i ja zacząłem kaszleć, nie? I pierwsza myśl, o koronawirus, nie? Ale człowiek, który jest zbudowany na prawdzie i zna techniki diabła, wie, że to jest iluzja. W ogóle e, polecam w tym temacie iluzji e, czytać sobie książki Andrzeja Sapkowskiego o Wiedźminie. To jest bardzo fajny taki system. Zawsze jak myślę o chorobie, to, to mi się kojarzy iluzja. Iluzja to jest taki, iluzja to są już takie gatunek czarów, które to można dotknąć, to można poczuć, to można skosztować, usłyszeć, wziąć do ręki. To na zmysły tylko działa, ale tego tak naprawdę nie ma. Tylko zmysły na to reagują, wszystkie.
Nie? I, i zawsze jak myślę o objawach jakiejś choroby, to co myślę, że to jest iluzja od diabła po prostu, że diabeł mnie okłamuje, bo dwa tysiące lat temu na krzyżu Jezus już wszystko załatwił, nie? Tylko to jest broń psychologiczna. I on chce, żebyś ty te kłamstwo łyknął. Jakiekolwiek, bo to może dotyczyć różnych rzeczy, nie? Bo są różne prawdy z krzyża i zasady Boże, na których świat jest zbudowany, nie? No i od razu mówię, nie diable, ty mnie na to nie nabierzesz w ogóle. Ja nie mam kowida, a jeszcze żeby ci to udowodnić, to jeszcze ci pokażę, że zaraz przestanę kaszleć. I, i w imieniu Jezusa mówię ci ciało, nie będziesz kaszleć i będzie, jesteś zdrowy, nie? I, i to nie trwało więcej jak dwie minuty, jak kaszel ustał w ogóle. No. I później była też taka sytuacja kiedyś, że się obudziłem w nocy, nie, to nie wiem, czy to miało jakiś związek, bo nie wiem, to było też gdzieś wiosna, lato czy coś takiego. I mój syn tam gdzieś kaszlał w nocy, nie? I taka myśl, on ma COVID, nie? A ja mówię, pójdę, pójdę, położę na niego ręce i będzie uzdrowiony, nie? A potem zaraz myślę, ale po co ja temu będę nadawał rangę? Ja nawet nie wstanę z łóżka, żeby położyć na to ręce. Ja to po prostu zignoruję, bo to nie ma żadnego znaczenia, nie? I dziecko przestało kaszleć po prostu. No. I tyle. Tyle w tym temacie, ale, ale w ogóle są różne zasady i prawdy Boże. Yy, właśnie trzeba na nich stać. Trzeba, tak jak to mówi Artur, że trzymać się tego jak koń dyszla, nie? Trzymać się tego jak koń dyszla. I mówi apostoł Paweł, bo prawda jest związana z Ewangelią, bo to jest prawda krzyża, że nawet jeśli by jakiś anioł, a ja bym nawet powiedział, że jeszcze jakiś pastor, prorok czy apostoł nawet, mówił ci inną prawdę, inną Ewangelię niż ta, która wynika z krzyża, niech będzie przeklęty po prostu. Tak? I patrz punkt pierwszy, trzymasz się prawdy jak koń dyszla. Tak? Amen.